Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny test kosmetyków. I dzisiaj będą znowu nowości drogeryjne polskiej marki, polskich marek. I będzie trochę EVELINE, trochę Hean. Dobra, nie będę Wam na wstępie opowiadać, co będę używać z Hean, ale to dowiecie się też za chwilę. Ale na pewno będą nowości stricte od EVELINE, Choco Glamour, więc to jestem też mega ciekawa tej kolekcji. Zacznę w sumie sobie od nawilżenia ust. Czuję, że potrzebują tego nawilżenia moje usta. I mam tutaj masełko od właśnie EVELINE Choco Glamour, maseczka do ust, Lip Sleeping Mask i w sumie więcej tutaj mamy na kartoniku niż na samym opakowaniu tego masełka. On ma po prostu jakieś składniki aktywne, pielęgnujące, skwalan, karnauba, sen, kandelia i tak dalej, i tak dalej. Intensywnie regenerująca maseczka do ust. Pachnie ładnie czekoladą. Ja to sobie nałożę paznokciem. Tak naprawdę mało co używam takich maseczek do ust. Jedyna taka maska do ust, którą lubię, to jest maska Znam. Tutaj jej akurat teraz nie mam, w takim też różowym opakowaniu. Znaczy też w takim słoiczku. Konsystencja też taka właśnie spoko. I to masełko było różowe. Przez długi czas też było wycofane. A te ładnie pachnie, właśnie tak czekoladowo. Spoko. Może zacznę od brwi, zanim przejdę do tych nowości, bo chciałabym wypróbować taką kredkę trzy w jednym. Chyba to jest trzy w jednym. Kredka, pomada w kredce od EVELINE Brow and Go Pomade, Pomade Pencil. Ym, ja mam odcień taupe. Tak, to ma być pomada do brwi w kredce, nie żadne trzy w jednym. Z tym, że ta szczoteczka jest taka duża. Wyczeszę sobie tą czystą, gom-, <laughs> czystą szczoteczką, bo wszystkie mam już brudne. Wyczeszę sobie S P F tak naprawdę, który mm, gdzieś tam mam. Żel do brwi z EVELINE, który lubię, to jest albo ten Brow and Go w odcieniu przezroczystym, albo ten z takimi włoskami, drobnymi takimi włoskami, też Brow and Go i on się, on miał odcień taupe. Także ja sobie nałożę teraz ten przezroczysty żel. On do końca przezroczysty już nie jest, bo ma jakieś takie pozostałości. Też mi się już w sumie kończy, zobaczcie, nie zostało go niewiele. On super zastyga, więc ja go sobie tu nałożę.
Chyba będę jednak musiała poczekać, aż zastygnie i wtedy nałożę sobie tą pomadę w kredce. To niech ten żel sobie zastyga. A ja przejdę dalej do makijażu. W sumie jakiś czas temu też już kupiłam ten podkład z EVELINE Wonder Match Lumi. E, odcień dziesięć Vanilla Warm. Podkład rozświetlający. I ja go też chciałam przetestować jakiś czas temu. Nie wiem, czy ten odcień będzie mi pasował. Bardzo lubię ten, tą podstawową wersję Wonder Matcha. No ale zobaczymy. A, on będzie taki żółty dosyć. No nie jest to idealny dla mnie odcień, bo jest za żółty. Kiedyś myślałam, że bardziej pasowały mi właśnie takie żółte odcienie, a teraz zauważyłam, że do mojej karnacji bardziej pasują takie y, nawet nie chłodne, co neutralne tony. Żółty też nie wygląda źle, szczególnie jak jeszcze dodam jakiś korektor. I zobaczymy tą wersję rozświetlającą. Na twarzy mam standardowo krem z S P F-em pięćdziesiąt, S P F z Bielenda Professional, taki nawilżający, też jakiś czas temu został wypuszczony. I widzę, że ta jedna pompka to będzie dla mnie za mało, więc dołożę sobie na nos szczególnie tutaj. Ja chyba rozgrzeję najpierw ten podkład tak na czole, wtedy będzie na pewno dużo lepiej wyglądał. Może się to wszystko wyrówna, jak już, wiecie, nałożę korektor i tak dalej, bo na razie, na razie wyglądam dosyć blado, ale podkład wygląda ładnie. Zresztą ten Wonder Match, ten taki nierozświetlający, też ładnie wyglądał. On też był taki satynowy, też miał takie satynowe wykończenie, a ten ma chyba właśnie jeszcze bardziej takie rozświetlające. I przygotowałam sobie też korektor z EVELINE Wonder Match Coverage Creamy Concealer i ja mam odcień dwadzieścia Peach. O, to jest idealnie dla mnie, idealny dla mnie odcień. Nie za jasny, nie za żółty. Dam go sobie od razu też na brodę i tak na żuchwę. Właśnie taki odcień delikatnie jakby łososiowy też idealnie mi tutaj będzie pasował. I tak te zasinienia trochę zniweluję. Kremowy kryjący korektor z kwasem hialuronowym, wodą termalną i glinką amazońską. Hmm. Czy on jest kryjący? Nie powiedziałabym. Czy ładnie mi tutaj wszystko ujednolicił. Sobie dam go też wewnętrzne tutaj kąciki, ten korektor. No ale takiego spektakularnego krycia jak na przykład Claresa to nie ma.
Wygląda tak normalnie. Dołożę go sobie tutaj w Dolinę Łez. Właśnie nie mam pojęcia, czy ja go już używałam, czy nie. Nie pamiętam. Może być, że go sobie próbowałam go już przetestować, ale nie wiem, nie pamiętam go. Dobra, teraz to krycie jest ciut większe. No i cera wygląda ładnie. No jest taka ładnie świetlista. Szybko sobie przypudruję okolice pod oczami. Też będzie to Hean. Tak to teraz wygląda. Myślę, że całkiem spoko. Twarzy, boków twarzy tutaj nie ruszałam. Nie ruszałam, nie przypudrowywałam. Puder, jakiego użyłam, to był Hean Satin Secret Eye Powder, czyli ten taki podstawowy ich. Dobra, brwi chyba jednak sobie zostawię na sam koniec, więc teraz zajmę się twarzą, bo potem chciałabym wszystko już przypudrować. Kremowy bronzer od EVELINE Choco Glamour Creamy Bronzer. Lekki kremowy bronzer do konturowania twarzy. No i tak się zastanawiałam, który odcień mam wziąć. On ma dwadzieścia gramów i jest w takiej dosyć małej puszeczce. Myślałam, że ona jest większa tak naprawdę. Trochę się przyciemniłam, bo miałam wrażenie, że jestem zbyt rozjaśniona. Może teraz będzie lepiej. Taka mała puszeczka, dwadzieścia gramów. Myślałam, że ona będzie większa. No i tak się zastanawiam, ile ma na przykład ten bronzer z Paese. dwanaście. Także <laughs> opakowanie wydaje się większe tego od Paese. Zapach ma taki czekoladowo-karmelowy, ale nie mam tu pędzla. Musiałabym jeszcze wziąć sobie pędzel specjalny. I tak, ja wybrałam odcień ten chłodniejszy. Tak na samym początku wydawało mi się, że dla mnie będzie idealny ten ciepły, ten zero jeden. No ale tak widziałam właśnie u innych dziewczyn. Uuu, Jezus, jaki on jest napigmentowany. O kurde. I dobra, nakładam. To jest ten chłodniejszy. Ciekawe, jak wygląda ten cieplejszy, ale świetnie się rozciera. Jezu, jaki on jest napigmentowany. Pewnie będzie musiała pójść w ruch gąbeczka, bo ja tego nie ogarnę samym pędzlem. Chyba najgorzej tutaj będzie mi to rozetrzeć właśnie na granicach, gdzie już przypudrowałam sobie korektor. Hmm, no zbyt rozlegle to zrobiłam i mam wrażenie, że takie dziury mi się przez to zrobiły, ale to nie jest wina y, tego bronzera, tylko techniki. Dołożę sobie jeszcze korektora. Dobra, ja muszę te dziury jakoś doklepać, bo on jest fajny, lekko się rozciera, ale przez to takie zbyt mocne napigmentowanie No to on potem, wiecie, jak się staramy go rozblendować, to robi takie dziury. I to mi się nie podoba. Więc on dla mnie na co dzień odpada ten bronzer. Z daleka jest ok. Jak już robię kremowe konturowanie, to sobie dołożę jeszcze różu kremowego. Dobra, niech to będzie też róż kremowy z EVELINE. Nie wiem, czy EVELINE ma takie róże w takiej formie jak te bronzery w puszeczce. Wydaje mi się, że jedyne róże kremowe to są te z takim aplikatorem. Więc ja go sobie nałożę tak w zasadzie już na ten bronzer jakby i rozblenduję od razu gąbeczką. A jeszcze inna technika, nie zaraz nad policzki, tylko na dłoń i wtedy na gąbeczkę i na policzki. To jest bezpieczniejsze, bo wtedy sobie nie zrobimy jakiejś takiej mega takiej rozlazłej plamy, tylko ten róż będzie tak ładnie, wiecie, wtedy rozprowadzony. Już tu nie będę nic kombinować, tylko przypudruję już sobie wszystko. Ja wezmę sobie standardowy jakiś puder, który lubię i tu mam akurat Catrice True Skin Mineral Loose Powder. Cały czas pięknie tak przebija ten róż i bronzer kremowy. No ale to jest też zaleta tego pudru z Catrice, że on nie jest takim mocno utrwalającym pudrem. Zanim makijaż oczu, to jeszcze przy okazji dokończę makijaż twarzy. I mam tutaj rozświetlacz od Hean we współpracy ze Stylizacje. On wygląda właśnie tak. To już w zasadzie w sumie wiecie pewnie, jak on wygląda, ale ja go jeszcze nie miałam okazji przetestować i dzisiaj wydaje mi się, że to będzie dobry moment. I użyję go na gąbeczce. Pomieszam sobie te trzy kolory. No nie wiem, boję się go. Tak wygląda nałożony gąbką. Jest taki bardzo stłumiony i wręcz srebrzysty i rozblenduję go sobie takim moim pędzlem po różu, który teraz używałam niedawno. Spróbuję ten bardziej złoty odcień, ten na środku, nałożyć pędzlem. No nie, to, to będzie chyba najmniej lubiany przeze mnie rozświetlacz, nie podoba mi się. Więc dodam sobie odrobinę jeszcze różu prasowanego. Użyję tego z Ekocery.
Bardziej taki pomarańczowo-brzoskwiniowy, żeby sobie to ocieplić. Na pewno nie będę już dodawała bronzera. On jest mega, mega srebrzysty, ten rozświetlacz. To nie są moje klimaty. Jakoś udało mi się to rozetrzeć i przechodzimy już do brwi w sumie. Mogę już zrobić brwi. Nałożę sobie tę kredkę, tę pomadę w kredce tak naprawdę. Brwi zastygły. I ile ona ma gramów? Nie wiem, nie jest to tu napisane, ale dobra, spróbujmy sobie wypełnić. Odcień taki idealnie pod moje brwi. Więc nie chcę też przesadzić sobie dzisiaj z makijażem brwi, tylko luki sobie chcę wypełnić, bo właśnie to jest idealny taki dla mnie odcień. Okej. No dobra, brwi już są gotowe. Bardzo szybko poszło, ale taka jedna rzecz, którą od razu zauważyłam, to jest to, że ona się bardzo szybko będzie zużywać. Ona nie będzie za bardzo wydajna też ta pomada w kredce. Przejdę sobie już teraz do makijażu oczu i mam tutaj dwa produkty, którymi chciałabym go wykonać. To jest kremowy cień, czy tam bardziej płynny cień Choco Glamour i odcień zero pięć, to jest ten bardziej taki matowy, jeden z tych trzech, które teraz EVELINE wypuściło. I bestseller chyba, coś co robi największe wrażenie w ogóle z całej tej kolekcji, to jest ten cień pojedynczy Choco Glamour, luksusowy, mocno błyszczący cień topper zero jeden Moon Sparkle. Jeżeli on ma zero jeden, to wydaje mi się, że będzie ich więcej. Nie wiem w sumie, jak go tutaj nałożyć. Czy tyle wystarczy, czy to będzie za dużo? Hmm. Mam tutaj taki pędzelek syntetyczny. O. O, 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 o. Jezus, jaki on jest napigmentowany. Jezu, dobra. To chyba poszalałam za bardzo. Chodziło mi o coś takiego, a wyszło mi na tym oku to. Dobra, zaraz to będę naprawiać. Albo w sumie już, bo jak mi to zastygnie, no ale tego nie będę umiała rozblendować, ale dobrze, że mam y, kremowy korektor pod spodem. To wtedy mi to tak szybko nie zastygnie. Od razu wezmę sobie też korektor. Niech będzie ten Wonder Match i go sobie tutaj nałożę wewnętrzny kącik, tutaj tak samo. I to mi trochę uspokoi ten cień kremowy, bo naprawdę za, za daleko nim pojechałam. Dobra, jeszcze raz. Tym razem na dłoń i z dłoni na powiekę.
Ale skubany jest naprawdę napigmentowany. Wezmę mniejszy pędzelek. To akurat nie jest jakiś tam syntetyczny. I nałożę go na dolną powiekę. Nałożę sobie teraz szybko palcem ten błyszczący cień, a potem będę już dopracowywać resztę makijażu poza kamerą. Ładny. No naprawdę. Robi robotę. On jest taki mocno błyszczący, ma duże drobinki. Można go nałożyć też tak toperowo albo tak grubszą warstwą i wtedy jest taki... Dobra, tak to na razie wygląda. I ja sobie muszę resztę makijażu oczu dopracować i użyję sobie w tym celu tej palety z Claresy Perf Earth, bo pewnie mi się zaraz bateria rozładuje. I ja po prostu wycieniuję sobie jeszcze tak delikatnie oko niewielką ilością cieni. No i będę musiała ten osyp tutaj z tego brokatu trochę zebrać. No i wydaje mi się, że to będzie tyle. Także do zobaczenia za chwilę. Więc tak już wygląda ym, wstępnie gotowy makijaż. Sobie nałożyłam konturówkę na usta i to też jest EVELINE Variete Gel Lip Liner Pencil i mam odcień zero jeden Nude. Razem z tym rozświetlaczem wtedy Hean i Karolina wypuścili błyszczyk i to jest jeden odcień po prostu. On ma taki beżowy odcień, jest ze złotymi drobinkami jakby. No to jest typ takiego bardzo, bardzo gęstego błyszczyka, takiego jak kiedyś. No on raczej nie będzie nawilżał ust, tylko będzie no, dawał wrażenie jakby nawilżonych, ale nawilżający na pewno nie będzie. Jak wygląda? No ładnie wygląda, no jest taki... Okej. Tak prezentuje się gotowy makijaż. Zacznę od błyszczyka. To nie będzie ulubiony mój typ błyszczyka, bo za bardzo się klei. I no, we wietrze po prostu będą się do niego tak kleić włosy, że masakra. On będzie fajny, jak będę miała spięte włosy, więc jest okej, ale też mi dupy nie urywa. Ładny odcień ma, to na pewno. I dobra, lecę dalej, już w sumie może od początku. Podkład wygląda bardzo ładnie, EVELINE Wonder Match Lumi. Myślę, że będę go teraz na co dzień używać.
Odcień fajnie się wtopił, więc spoko. Jest taki ładnie rozświetlający, ale też niezbyt nachalnie. Ładnie kryje i też wydaje mi się, że będzie długotrwały. W ogóle ten efekt później razem z tym kremowym konturowaniem wyglądał naprawdę świetnie, więc będę go na pewno używać na co dzień. I dalej właśnie ten bronzer kremowy Choco Glamour zero dwa, to jest ten chłodniejszy odcień i naprawdę trzeba <laughs> z nim uważać. Najlepiej go nałożyć na, na yy, pędzel i odcisnąć nadmiar. W ogóle jedno zamoczenie pędzla w tym bronzerze wystarczy, bo on jest też taki kremowy i się ładnie roztapia pod wpływem ogólnie dotknięcia, nawet pędzlem, gąbeczką. Po prostu on się nabiera i jest i tak się szybko właśnie roztapia, ale też przy okazji dzięki temu fajnie się i łatwo rozciera na twarzy, z tym, że naprawdę jest mega, mega napigmentowany i z tym trzeba uważać. Ale fajne, podoba mi się. Z tym, że też go nie będę na co dzień używać, bo będę pamiętała, że on jest trochę problematyczny pod względem tego napigmentowania. Masełko do ust fajnie nawilżyło mi teraz te usta, jak miałam, jak robiłam cały makijaż, więc na noc będzie świetny. Korektor z Wonder Match. Nie wiem, czy on będzie dla mnie odpowiedni, bo widzę, że on już powchodził we wszystkie zmarszczki tutaj mimiczne i tak dosyć trochę ciężkawo wygląda, ale też nie wiem, czy to nie jest przez to, że osypał mi się ten cień drobinkowy i musiałam to trochę naprawić. I no nie wiem, na razie jest takie ok, ale będę go jeszcze na pewno testować na co dzień. Na razie mam mieszane uczucia co do tego korektora. Kredka do brwi, czy tam pomada do brwi yy, fajna, bo super szybko się nią pracowało. Yy, odcień ma idealny dla mnie. Nie wiem jak z zastyganiem i jak z trwałością, bo na razie, no wiecie, ja siedzę, nic się nie, nie ruszam praktycznie i nie dotykam tych brwi. Nie wiem jak właśnie będzie z trwałością. Wydaje mi się, że nie będzie jednak zbyt trwała, bo tutaj w trakcie rozcierania ta kredka mi się tutaj zebrała, czy tam starła bardziej. I nie wiem, czy ona będzie długo trwała. Zobaczymy. Jest na razie ok. Jeden też taki minus, który zauważyłam, to to, że ona będzie nie dość, że właśnie się ścierać, bo też nie wiem, czy ona jest długotrwała, no to wydajność, no ona nie będzie za, za, za wydajna, nie będzie mi długo posłużyła, bo naprawdę mega szybko znikała mi ta końcóweczka, więc no... Mm-hmm. Twarz, może jeszcze wrócę do twarzy, bo był ten rozświetlacz HEANxStylizacje.
No nie będzie moim ulubionym rozświetlaczem, już Wam to mówię teraz, nie będę po niego sięgać, bo jest zbyt srebrny, zbyt chłodny. Mimo tego, że tu jest ten złoty taki mm, środek, to on jest i tak srebrny. Mega, mega srebrno u mnie na twarzy wypadł i nie będę go używać. Raczej po niego nie będę sięgać, może do jakiegoś makijażu oczu i to tyle. Błyszczyk to już też Wam mówiłam, HEANxStylizacje, że jest ok, ale to jest taki mega klejący się błyszczyk. Jak wyjdę na dwór, będzie wiał wiatr, to wszystko mi się do tego błyszczyka przyklei. Włosy, będę go miała po całej twarzy, więc no takie, takie sobie. I dwa produkty do oczu, nie do twarzy, do oczu z EVELINE Choco Glamour. No to są hity, naprawdę to są hity. Ten cień wygląda obłędnie i teraz jak patrzę do lusterka, to mi się nasuwa pewien, pewna myśl. One mi bardzo przypominają cienie yy, z Kobo, z palet cieni Kobo i Daniela Sobieśniewskiego. One też są takiej konsystencji, gdzie innym ludziom, czy tam dziewczynom, jak testują właśnie te palety od Kobo, to te błyszczące cienie im przeszkadzają. Ja widzę teraz dokładnie taką samą strukturę na oczach właśnie jak te cienie z Kobo, więc nie wiem, czemu ten jest świetny, a tamte są B. No trzeba po prostu je umiejętnie nakładać, no. Hello. Ale jak na pojedynczy dzień bardzo ładnie wygląda. Drobinki brokatu ma też w sobie, jest taki srebrno-złoty, no ładnie wygląda, taki akcent, albo jako taki jeden cień na całe oko spoko. I ten cień matowy. Ja w sumie mam tylko ten cień tak naprawdę na powiece, roztarty i tylko beżowym cieniem i takim lekko ciepłym brązem o tym roztarłam oko dookoła, żeby tak trochę ocieplić jednak ten makijaż i tyle. I uwaga, właśnie nie powtarzajcie tego błędu co ja, nie nakładajcie prosto z aplikatora, prosto z opakowania na powieki, tylko najpierw na rękę moczymy <laughs> pędzel w tym cieniu i dopiero wtedy rozcieramy na, na powiece, bo widzieliście, co zrobiłam. Ciężko mi było na samym początku to rozetrzeć, ale później jakoś dałam radę. Także uwaga, nie róbcie tak jak ja.
A jak już sobie poradzicie z aplikacją tego, tego cienia, no to naprawdę spoko, bo on jest tak mega napigmentowany, wygląda w ogóle, jakbym miała kilka cieni matowych nałożonych na powiece, a to był tylko ten cień, ten błyszczący i makijaż gotowy. Wydaje mi się, że podsumowałam już wszystkie kosmetyki, których dzisiaj użyłam. Także to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, które z tych kosmetyków wpadło Wam w oko, albo które już macie i bardzo, bardzo lubicie. Stawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Pa!